Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w trzeciej części omawiania pytań do egzaminu C B A P odnośnie Elicitation and Collaboration. Płynnie przechodzimy do pytania numer jedenaście. To, co próbuje zrobić Julia w tym przypadku, no to porównać to, co uzyskała z danej sesji pozyskiwania wymagań, z tymi samymi in-, interesariuszami, z tym samym źródłem podczas kolejnego spotkania. Więc tutaj mamy o, jasne, że to będzie odpowiedź D. Pierwsza odpowiedź, że komunikuje się z interesariuszami, e, bo taki jest plan. No to nie pasuje tutaj. E, Collaboration with stakeholders, tak, współpracuje z, e, interesariuszami. To jest po części poprawna odpowiedź, ale chyba nie najlepsza. E, odpowiedź numer trzy. Porównuje wyniki zbierania tych wymagań z innymi, no to odpowiedź jest nieprawidłowa, ponieważ kontaktuje się z tymi samymi interesariuszami. Odpowiedź numer cztery, czyli porównuje te wyniki z informacjami źródłowymi. E, I to jest odpowiedź prawidłowa, ponieważ e, kontaktuje się z tymi samymi interesariuszami. To jest słowo klucz tutaj. Przejdźmy więc do pytania numer dwanaście. Mamy tutaj analityka, który uważa, że wysłanie ankiet będzie najbardziej odpowiednią techniką dla e, wielkiej korporacji. Pytanie brzmi, których ludzi powinien e, zawrzeć w tej ankiecie? Zacznijmy od końca. Quality Assurance, Data Modeler, Trainer, Developer. To jest po części poprawna odpowiedź, ale czy najbardziej odpowiednia, to nie, bo to jest cztery osoby. No to jak mamy cztery osoby, no to możemy to zrobić inną techniką. Mamy Project Manager, zespół testowy i call center. Tak, to też mogłaby być poprawna odpowiedź, ale spójrzmy na resztę. Tylko end-userów i eksperta domenowego. Nie, tutaj odpada od początku, bo jeśli mamy tylko end-userów, no to nie, nie. Ankiety są dla dużej ilości osób. I odpowiedź pierwsza, czyli każdy w danej grupie, jeśli to jest możliwe. I to będzie odpowiedź prawidłowa. Jak już robimy ankietę, no to ta ankieta powinna być skierowana do, naj, do jak największej liczby osób. Po to ją robimy. W momencie, jak mamy jakieś mniejsze grupki, no to są inne techniki, jak workshopy, wywiady, zwykłe maile z zapytaniem, ale ankieta nie jest tutaj taka potrzebna. A jak mamy wielką korporację, mnóstwo ludzi, mnóstwo zespołów, którzy są porozrzucani po całym świecie, no to ankieta jak najbardziej będzie super opcją w tym przypadku. Pytanie numer trzynaście. Tutaj mamy pytanie o techniki, które możemy e, podczas zbierania wymagań wykorzystać. I pytanie brzmi o to, jakie czynniki są ważne dla takiego wyboru. E, mamy trzy do wyboru. Pierwszy to jest domena biznesowa, co jest oczywiście odpowiedzią poprawną. Po drugie, techniki, które były używane w tym samym projekcie w przeszłości, to jest jak najbardziej odpowiedź prawidłowa, no bo jak już mamy jakieś doświadczenie z tym, to działało w przeszłości, no to, no to bardzo dobrze wykorzystać te doświadczenia. I odpowiedź numer trzy, Scope of Future Solution. Tak, to też jest bardzo ważny czynnik. E, więc wszystkie trzy odpowiedzi są prawidłowe i tutaj należy zaznaczyć odpowiedź D. Pytanie numer czternaście. Mamy zbieranie wymagań. Interesariusz dostarczył e, informacji odnośnie tego, jak teraz działa system. E, teraz pytanie brzmi, jak nasz analityk biznesowy może wykorzystać te informacje. Odpowiedź A, czyli będzie dokument, aby zrozumieć, jak działa system, który już istnieje. I to jest odpowiedź prawidłowa. Odpowiedź numer dwa, czyli uży-, skorzystać z tego jako referencji, to też jest odpowiedź prawidłowa, ale nie najlepsza. Odpowiedź pierwsza dużo lepiej pasuje. E, trzecie, not doing anything, no to jak widzimy, że mamy nic nie robić, to zawsze to będzie zła odpowiedź w jakimkolwiek pytaniu na egzaminie. Odpowiedź numer cztery, czyli definiowanie strategii do zmian. To jest w ogóle odklejona odpowiedź i zupełnie nie pasuje, więc nawet nie ma co tutaj tłumaczyć więcej. Przechodzimy w takim razie do ostatniego pytania. W ostatnim pytaniu mamy Satish. Ona jest oczywiście analitykiem w projekcie w banku. I tam mamy bardzo dużą liczbę stakeholderów i ona przeprowadziła już kilka spotkań i wygląda na to, że część interesariuszy jest niezadowolona. Pytanie, co może zrobić Satish, żeby poznać źródło tego niezadowolenia i poprawić relacje z nimi? Odpowiedź pierwsza. E, zrobić sobie zabawy, gierki współpracy. No to nie do końca. W sensie to jest fajne, żeby tam jakoś uzyskać trochę informacji, ale jeśli oni są już niezadowoleni, no to nie. To, to nie jest rozwiązanie. E, rozwiązanie, odpowiedź numer dwa, no to spotkanie jeden na jeden. Jest to jakieś rozwiązanie, może nie najlepsze, bardzo czasochłonne. Trzecie, no to zorganizować sesję lesson learned i to będzie odpowiedź prawidłowa, tak? Jeśli e, mamy niezadowolonych interesariuszy, to możemy zorganizować taką sesję, sesję. Każdy może powiedzieć, co poszło źle, co poszło dobrze, dlaczego coś poszło źle, co jest powodem niezadowolenia e, i na tym możemy wyciągnąć wnioski i zbudować nowe podejście, na przykład zmieniając technikę e, uzyskiwania tych wymagań, tak żeby każdy albo chociaż większość osób była zadowolona, albo chociaż żebyśmy my też rozumieli, z czego wynika to niezadowolenie. Więc odpowiedź trzecia jest prawidłowa. Spotkanie ze sponsorem raczej nie rozwiąże tego, tak? No bo on nie zna tych nastrojów. Znaczy może mieć taką informację, no ale lepiej, żebyśmy my sami poznali przyczynę. Niekoniecznie też sponsor był na wszystkich tych spotkaniach i niekoniecznie ma też wiedzę odnośnie wszystkiego. I to by było na tyle na dziś. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie kolejnej części omawiania pytań do egzaminu. Mam nadzieję, że przygotujesz się jak najlepiej. E, oprócz tego zapraszam Cię do dołączenia do mojej społeczności. Tam będzie trochę materiałów odnośnie C B A P na pewno. Będzie też jeden duży zbiorczy dokument z wszystkimi pytaniami, które omawiam, ale jest on jeszcze niedostępny, ale jak już dołączysz, to na pewno się dowiesz, kiedy on się pojawi. Oprócz tego jest trochę szkoleń, które są darmowe, e, jak tylko dołączysz, e, więc zapraszam Cię serdecznie tam i kończymy na dziś. Widzimy się, słyszymy z-, już po weekendzie. Do zobaczenia w poniedziałek. Cześć!